Siemanko, witajcie na midzie. Na midzie dzisiaj gramy Vi. Vi wielką piąchą. Zobaczymy, jak nam pójdzie <laughs> przeciwko Veigarowi. Coś mi się czuje, że trudno się wylosowało. E, jego, że tak powiem, zamek stunu. Zamek stuna będzie dla nas mega problematyczny, także będziemy musieli tak naprawdę czekać w momencie, kiedy, kiedy go zużyje. Wtedy możemy coś spróbować zrobić, bo tak to nie ma sensu specjalnie w niego wchodzić.
Pojawiły się stwory.
E, nasze pójście w niego przy pomocy Q czy nawet R-ki będzie się wiązało z automatycznym postawieniem stuna przez niego. Więc to będzie troszkę, troszkę problematyczne. Natomiast mam nadzieję, że Kayn troszeczkę podejdzie mi w pomoże. Mam nadzieję, że Diana nie będzie tutaj częstym gościem na midzie, bo bez tego może być ciężko.
Jestem dla siebie wsparciem.
Znaczy, no to ja, on tak będzie chciał mnie... No właśnie, będzie chciał na mnie presję zrobić. A ja mogę tylko tak. Ok. Zaczęliśmy z piąchą, bo wiedziałem, że Q to raczej nie będzie potrzebne. Okej, ale jakieś tam obrażenia mu zadaliśmy w sumie. Nawet większe niż on nam. No ale to jest Veigar. Im dłuższa gra, tym będzie dla niego lepiej tak naprawdę.
Oznacza wierność.
No, musiał jego tak... Ops.
Pierwsza krew.
O! No i nasza Queen nie dała rady. Dobra, ale on jeszcze nie ma. Okej. Okej, no jakieś tam wrażenie zadaliśmy. Wiem, że teraz już na trzecim będzie miał... To z jego strony trochę dziwne, że nie wziął... Nie wziął stuna przy mnie
Jeśli walisz w ścianę, mocno.
od razu. No ale jak bywa, czasami są ludzie, którzy myślą inaczej niż ja. No to nic tam nadzwyczajnego. Ma już stuna, więc... Więc to będzie problem.
Zrobię to po moim oczy.
Czy ucieknie, czy ucieknie? Ucieknie im. Ja zacząłem z tarczą właśnie na wypadek, gdyby Veigar mnie mocno, mocno bijał.
Sojusznik pokonany.
Bonk.
Jednodziewczyńska brygada rozwalająca!
Bonk. No nie będę w niego wchodził. Na maksa. O nie, duży. Duży został utracony, koniec gry. Koniec gry, nie ma sensu. Ja chyba będę E na przemian z Q robił. Czy bardziej E to dzisiaj maksować? Hard to say. O nie.
Nie zorientują się, co się stało.
No moje podejście Q to naprawdę nie ma sensu. No, nawet jakbym chciał teraz, no może z flashem jakbym w niego wlazł. Ale czy to się, się jakkolwiek ma? Diana na topie. Win, papa. Nigdy nie mam dobrego junglera. Nigdy nie mam dobrego junglera. Aj, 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 nie chcę siebie. Nie chcę się tam. Ja wiem, dlaczego nie mogę wyczuć obrażeń Vi, bo... Bo nie mam miecza do rana, tylko zacząłem z tarczą. Nie mam E, żeby w niego wejść.
Czasami musisz sobie zorganizować.
No i dostanę teraz. O, nie dostałem. O dziwo. Świąteczny Veigar trochę za wcześnie chyba na święta, co? Okej.
Waj!
Okay. Nie zdążyłem, ale duży jest mój. Ten duży jest mój już. Na pewno. Pąk, pęk. Piękny widok, jak duży zostaje przede mnie wzięty. tysiąc sto golda, możemy się cofnąć. On też się cofał. Więc pójdźmy w jego ślady. To ja bym chciał pierwszy kolekcjoner czy zaćmienie? Chyba zaćmienie pójdziemy. Zaćmienie buty. Buty, zaćmienie i wracamy pełnym impetem na mida.
Zabierzmy się do zabawy.
jeden cztery drużynowo. Idzie z czapy. Idzie z czapy nam ta gra. Caitlinka będzie problematyczna. Jonas Brother też będzie problematyczny. Drużyno moja kochana. Weźmy się w garść. Okej, mamy już trochę... Mamy czym uderzyć już odrobinę. Czy bym chciał w erki w niego wjechać?
Przeciwnik pokonany.
O! Nic ci to nie dało.
Dwa trupy.
Jak będę tak biegł, to mnie nie trafi. Ale możemy zrobić to. No, dobra. Nic mi to nie da.
Waleczność.
Ale teraz, jakbym wszedł w niego Q z flashem. Jakbym wszedł w Q z flashem.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Okej, mamy to. Diana.
Udało ci się zabić wroga.
Chyba jestem trupem.
Pozwolę przemówić
Jestem trupem. Okej, nie jestem trupem. <laughs> Nie jestem trupem, przeżyłem Dirty Diana. Ale mój jungler ani razu... Nie, no to gdzieś tam był. Gdzieś coś tam robię. Dobra, weźmy jedno Q. Jedno Q możemy wziąć, to byśmy chcieli to i jeszcze to.
na rozwałkę.
I możemy wracać na naszą linię. Udało się Veigara trochę wziąć pod buta. Matko Kindred, tutaj na... Ojej, uciekajcie, Morgana, nie masz stuna, twoja największa broń została zużyta.
Walisz w ścianę, rób to mocno.
Okej. I po, po bocie. I po bocie.
Sojusznik pokonany.
Jestem jasnowidzem.
Stój! Lub nie. Mnie to nie obchodzi.
Ja mogę pójść na topa? Mogę pójść na topa. A nie mam ulta. To jest trochę problem. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, jednego mniej. Dawaj, Queen. Okej, nie udało ci się, ale mamy Dianę. Dobra, Dianę mamy. Bijesz go czy nie? Nie mam ulta. Oj, żebyś tylko pod wieżą mi nie padł.
Zrobię to po mojemu.
Seryjny
Okej, no jeden za jeden.
Koniec serii.
Czy ja bym chciał tutaj na topa wrócić? Mam ulta za... Za dziewięć sekund. Jakbym wpadł.
Zorientują się, co.
Akurat mi się chyba... Dobra, mamy ulta idealnie. Pięknie.
Koniec serii.
Diana, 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 ale dobra. Diana chciała tutaj zrobić kontrganka. Ale ja w tym czasie mogę sobie cofnąć. Udało nam się tego Jana trochę wykluczyć. Trochę wspomogliśmy Queen. Naszą królową ptasią. Mamy to i nawet jedną potkę sobie weźmiemy.
Nie potrzebuję planu.
Jeszcze na bota jakby pójść pomóc, tylko że ten to ode mnie ucieknie, ten ode mnie odbiegnie i taki będzie finał, więc lepiej mi pójść na topa faktycznie. Tak mi się coś zdaje.
Czasami musisz sobie zorganizować drzwi.
Okej, mamy to. Kwiatuszek. Duży. Ja mogę wziąć plate'a. Gdzie jest, gdzie jest Veigar? Veigar, nie mów mi, że tylko zrezygnowałeś z tak pięknej gry, jaką miałeś na midzie. Dobra, nie chcę tutaj bić w pułapkę. Tutaj na bota nie ma sensu iść, bo są pod wieżą.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Na topa mógłbym spróbować, ale tracę tutaj całą moją farmę. Więc też tego bym specjalnie nie chciał. Kayn po tamtej dżungli biega. On tutaj sobie double stackuje, no i nie mogę pójść. Okej, okay, Diana z Kaynem. Chyba ją zabiję, co? Pięknie.
Przeciwnik pokonany.
Pięknie. Tutaj będzie szedł... No, sfleszował, sfleszował, sfleszował.
Mm, okej, okej, tu takie taktyczne rozegranie, bym powiedział, się wydarzyło. Gdzie ty pobiegłeś? Czemu ty tu biegniesz? Na bota, dobra. To jest plan, żeby pójść na bota, czy nie? Zostanie, zostaniemy tutaj. Jakby pozwolę Veigarowi się za specjalnie rozkręcić, też nie będzie nic dobrego, więc takie kurde bieganie od lewa do prawa.
Wsparcie.
Au, au, au. Au, jeszcze zwierzę oberwałem. Not good.
Ścianę, rób to mocno.
Bardzo not good. To nie było potrzebne. Okej, tutaj próbuję, próbuję.
Przeciwnik pokonany.
Brawo.
Ta puenta będzie bolesna.
Uuu, znowu koniec gry. Drugi raz.
Koniec serii.
Oj, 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 uda ci się?
Przeciwnik pokonany.
Brawo, Verus, brawo, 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 Verus.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Mm, niedobrze.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii.
<laughs> No jestem dead.
Koniec serii.
<laughs> Ale chciałem Veigara, bardzo chciałem tego Veigara. O, trudno. Trudno bywa. O, Queen, uważaj, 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 nie daj się tutaj. Okej, masz swojego skrzydlatego kumpla, przyjaciela. Co ja bym chciał następnego? Czy ja bym chciał kolekcjonera w sumie? Kolekcjonera nie, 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 nie kolekcjonera. Ja bym chciał, ja bym chciał, co ja bym chciał? Halo, halo? Ja bym chciał, gdzie jest ten item?
Przeciwnik pokonany.
Gdzie jest ten item? Gdzie ten jest item tutaj?
Przeciwnik pokonany.
Dobra, mamy trochę życia też dzięki temu.
Koniec serii.
I wracamy. Diana, o, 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 o. Nie daj się, moja droga. <laughs> Tego Veigara to potrzebnie, niepotrzebnie, ale mamy killa. <laughs> Wiem, że Caitlynka dzięki temu też zyskała.
Rozwalamy i spadamy.
Diana będzie chciała zrobić kontrganka, czy mi się tylko wydaje? Ops! Trochę takie biegane dzisiaj to granie na tym midzie. Okej, Diana jest. Diana, Diana.
Bać?
Ten nie ma... No okej, on będzie jak będzie widział, że... Będzie widział, że ja jestem bez...
Jaki plan?
Oj, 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 pędzę, lecę. Okej.
Przeciwnik pokonany.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Dawaj, Queen. Fuj. Fuj. Dobra.
Seryjny zabójca.
Nie miałem czym. Ale, ale gdzie jest smok? Jest smok jest? Jest smok. Jonasa zostawimy tutaj. Czy mamy gdzieś naszego junglera? Halo, halo? Halo, Rurku.
Drzwi.
Weźmy sobie to. Ale mam farmę też tutaj w sumie. Hmm, ciężki wybór, ciężki wybór. Ciężkie życie. Czego? A, jest! Udało się. Wracam do gry. Zacząłem uderzać duże. Bąk! I mnie nie ma. Nie będę się z tobą bił, mój drogi. Chociaż mógłbym w sumie. Chociaż John to jest mega problematyczny. No właśnie. Zobaczcie, mam level przewagi, mam więcej killi. Widzicie? Widzicie, jak on ucieka? To jest... Ja nie wiem, ja nie, to jest mega balansowana postać. Mega.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O, dużego straciłem przez to wszystko. Mam mało many i nie mam ulta. Także to mi się nie podoba. Ale możemy smoka zrobić, co? Weźmy sobie trochę odnówmy many. I możemy wziąć smoka dzięki temu. To będzie nasz pierwszy smok? Pierwszy smok w ogóle w całej grze. Nie mam ulta, żeby w niego wleść.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra.
Oznacza wigor.
Nie ma sensu. Mam dwa koła. Czy chcę się cofnąć? Możemy się cofnąć na szybkości. Moja wieża jeszcze... No dobra, jestem greedy. Wyjdzie mi to czkawką pewnie.
Oznacza waleczność.
Przeżyję. Żyłem. Wow, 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 tutaj Queen ma... Okej, uważaj.
Sojusznik
Nie zginąć, nie zginąć. No co mogłem zrobić? Co mogłem zrobić? Moja droga. Co ja mogłem ci tutaj pomóc?
Przeciwnik pokonany.
Dobra, ja się cofam, nie ma sensu, żebym tutaj cokolwiek robił. Ten ucieknie. Dobra, mamy to i, i co? I potrzebuję buty. Oni, magia, magia. Wiecie co? Nie, potrzebuję tych butów. Potrzebuję tych butów zdecydowanie.
Chcemy pchnąć wieżę. <laughs> Oni mają buty, mamma mia. To nie jest nic dobrego, jak mają buty. Jak nasza farma w ogóle.
Sama jestem dla ciebie wsparciem.
sto dwanaście, no mamy gorszą farmę niż on w tym momencie. A, nie masz... Nie masz jak teraz uciec, co? Mój. Dobra, możemy tędy. Diana.
Udało ci się zabić wroga.
Okej, nic nie pomogłem, <laughs> nic nie pomogłem. Trochę tylko, można powiedzieć, że taktycznie ją zmusiłem do tego. Ale niestety nie zdążyłem nawet dostać asysty.
Ta puenta będzie bolesna.
Okej, ale w wieżę weźmy, weźmy tą wieżę w końcu. Warto sobie resetować e, autoataki naszym E.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Okej. Gdzie my chcemy teraz się udać? Gdzie my teraz chcemy wspomóc drużynę? Czy my chcemy tutaj iść faktycznie?
Sojusznik pokonany.
No niedobrze i Morgana też.
Trupy drużyny przeciwnej.
Ajajajajajajaj. Ojojoj, za dużo, za dużo, za dużo.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga.
Okej, run! Dobra, poradzi sobie.
Pustoszenie.
Wow, wow, wow. Nie mam many.
Wolę przemówić moim pięściom.
Mam mało many, więc odpuśćmy, odpuśćmy to sobie. Dobrze, że mnie nie gonił, bo mógłby to się skończyć dla mnie totalną porażką i klęską, a w ten sposób jesteśmy bezpieczni. Ja myślę, że w tych krzaczkach sobie możemy... Uciekaj, mój drogi Kejnie. Dobra, kupmy buty, kupmy buty. Co ja bym chciał teraz kupić? Co ja bym teraz chciał kupić? Może faktycznie kupmy sobie to.
Po mojemu.
Tasaczek zawsze spoko. Zawsze obniżymy trochę obronę towarzyszy przeciwnej drużyny. Ło! Nie ma sensu. Jakbym miał, jakbym był tam bliżej, to może.
Co się stało?
Okej, nikt jest. O, tutaj jeszcze Kledzior. Potrzebuje pomocy. Kayn. Czy takie chodzenie tutaj mi jest potrzebne?
Ja tu jestem, tylko że nie ma sensu. Chociaż może. A co mi tam?
Nie do powstrzymania.
Okej.
Seryjnym zabójcą.
Ajajajajajajaj.
Sojusznik pokonany.
Uciekłem. Kejnik, dawaj. No i...
Koniec serii.
Aj, tak niewiele. Tak... Ale czekajcie, czekajcie. No i wiesz, nie, dobra, widział mnie. <laughs> Widział mnie przez miniony. Myślałem, że może... Jakby mnie nie widział, to może spróbowałbym obejść gdzieś tam od tyłu, ale to nie ma sensu aktualnie. Zwłaszcza, że jakby mnie dziś widział, to łatwo jest mnie w stanie jednym kół ściągnąć, albo ulta jakbym miał. Więc odpuścimy sobie to. Kolekcjonera. Po tasaczku trzeba zrobić kolekcjonera, myślę. Chociaż w sumie co mi tu polecają? Co mi polecają? Nie, no kolekcjonera. Żeby wysadzać ich przy niskim życiu.
Czasami musisz sobie zorganizować drzwi.
O nie, znowu, znowu, co się dzisiaj dzieje z tymi... Dużo mi dzisiaj po prostu chyba mamy jakiś dzień anty-V, anty-V, antywirus normalnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, ale tego się już udało.
Oczy niebios.
To trochę postraszyłem.
Pędzę, aby pomóc.
Postraszyłem. Morgana tam na topie. Diana tu idzie. To Wardzika. Może się uda ściągnąć tego Veigara w sumie. Jakby się udało, to by było pięknie. Dobra, chyba po Veigarze.
Koniec serii.
Okej. Nie chciałem im kraść. Mogłem zrobić nawet ulta czy cokolwiek. Ale jaki tym był sens? Dobra, wezmą nam Heroldem, zaatakują mida. Ale, ale, ale chodźcie, chodźcie. Chodźcie ją. Dianę, Dianę.
Dla siebie wsparcie.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra, o Morgana sobie z Jonem poradziła. Na styk? No nawet nie na taki styk. Wiecie co? My możemy sobie spokojnie, myślę, wieżę na tym midzie wziąć. Nie ma Veigara. Ojej, ojej, nie, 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 nie. Na Vej, znaczy na tej, na Caitlynkę z supportem to może nie jest najlepszy pomysł. Dobra, znowu mi dużo uciekł. <laughs> Dzisiaj jest kiepski dzień. Kiepski dzień, jeśli chodzi o dobijanie dużego. Veigar, no to ten jego stun, to jest największa przeszkoda dla nas. To jest największa przeszkoda.
O, zrobiliśmy... Zrobiliśmy go elegancko. Ło!
Sojusznik pokonany.
Jaki damage. To było dla mnie za dużo. dwa tysiące, cofnijmy się. O ile nie mają tu warda, że będziemy z kół uciekali. dwa tysiące tasaczek możemy kupić. Tylko się nie rozdzielajmy teraz, co? Moi drodzy. No właśnie, Verus, papa. No i po Verusie. No to jest to, że zaczęliśmy się rozdzielać. Musimy grać wspólnie. Musimy grać wspólnie. Ja muszę Caitlinkę, Caitlinkę z moim ultem zostawić na nią. To ewentualnie wyłapywać pojedynczo, to też możemy wtedy mojego ulta użyć, ale tak to nie ma sensu. Aj, na styk! Au, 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 au. Żyłem, ale no i to jest, to jest, to jest Veigar, to jest skalowanie się Veigara. Może cofnąć? Ale chyba zdążą. Nie było sensu, żebym tutaj został.
Sojusznik pokonany.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Mają lepszy impact w nas.
Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii.
Okej. Ja moim, moim impaktem jest tylko, tylko i wyłącznie ult. Ale moja queen kochana, kochana, tak nie robimy.
Do mnie. Musisz sobie zorganizować drzwi.
Tak nie robimy. Sama to ty tam nie wchodź. Okej. Pięknie.
Przeciwnik pokonany.
Au.
Dwa trupy. Koniec serii.
No okej.
Trzy trupy.
Brawo, Queen. Nawet, że to wyszło.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, smoczek jest za dwie minuty. Za dwie minuty już smoczek. Ja bym się cofnął. Nie, jeszcze, jeszcze trochę golda potrzebuję. A to weźmy sobie kuraki. No w sumie to jest jedyny jungler, którym jeszcze jako tako ogarniam. Dobra.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
I teraz możemy się cofnąć. Myślę, że to, co już nam dojdzie. Albo jeszcze weźmy sobie kraba.
Sojusznik pokonany.
Verus niepotrzebnie sam tam atakuje.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, i teraz możemy się cofnąć. I w bezpiecznym miejscu możemy już kolekcjonera zakupić i będziemy z kolekcjonerem wracali do akcji. O, Caitlyn, nie, kto u nich najwięcej? Veigar u nich, dziesięć killi. Kiedy on to zdobył? Kiedy on to zdobył?
O, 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 ma supporta, ma supporta Kayn. No ale dobra, jeden za jeden.
Przeciwnik pokonany. Koniec.
Więc sobie z Dianą poradziła. Tylko gdzie jest teraz pozostała ekipa?
Przeciwnik pokonany.
Smoczek trzydzieści siedem. Dobra, chodźcie na smoka, chodźcie na smoka. Halo, drużyno. Drużyno. Sam mogę zrobić smoka, ale fajnie było jakbyście... Fajnie było jakbyście przyszli. Zdecydowanie. dwadzieścia sekund smoczek. No co, ja tu muszę poczekać, no nic innego mi nie zostało. Nie gincie, nie gincie, nie gincie.
Zrobię to po mojemu.
Halo? Piekielny to jest bardzo istotny smok dla nas.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No Morgana ładnie tam puszuje, to prawda.
Jednodziewczyńska brygada rozwalająca!
Ale nikt mi nie pomoże. Chyba jestem zdany na, na łaskę swoich pięści. Mam nadzieję, że tu nikt nie przyjdzie, że no Diana. No Diana jest tam, to nie. To mamy smoka zrobionego. Pięknie. Smoczek zrobiony. Weźmy winogronka. Co jeszcze by takiego w sumie było dobrego na Vi? Co bym takiego zamiast tarczy do rana potrzebuję już mieć pełny item, żeby cofnąć się, bo mi nie opłaca mi się w innej sytuacji wracać. Ale Verus. Verus. No, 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 no. Jak będzie tutaj, będziemy się bili znowu. Ja bym chciał zultować Caitlinkę. Boję się tylko, że wejdę sam i jak w paszczę lwa wlecę.
Nie zorientują się.
Brawo.
Przeciwnik pokonany.
Flash.
Otaczają cię twoje grzechy!
A tu nie ma wieży.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Nawet nie zdążyłem. W sumie nie zorientowałem się, że oni tutaj już wieży nie mają.
Drużyna zniszczyła inhibitor.
No ale bywa. Bywa, że się człowiek nie zorientuje. No, wszystko mi zabierają.
Przeciwnik pokonany.
Wszystko mi zabierają.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusz jest pięć.
Wszystko im przytankowałem.
Twoja
Byłem najlepszym tankiem w mojej drużynie, która nie ma tanka. <laughs> Słuchajcie, Vi jak zawsze jedna z lepszych postaci według mnie, jeśli chodzi o doskakiwanie do przeciwników. Fan jak zawsze, więc dała radę na tym trudnym matchupie, czyli z Veigarkiem. Nie pozostało mi nic innego, jak podziękować wam za dzisiejszą grę na środkowej alei i widzimy się w kolejnych grach. Do zobaczenia, trzymajcie się, heja!